Adrenalina w dolnej części ciała, napięcia, które są, spalają duże ilości zasobów. Zasoby rozumiane jako woda, tlen i cukier. W momencie, kiedy spalasz je w dolnej części ciała za pomocą napięć, to nie dostarczasz tych zasobów gdzie? Do górnej części ciała, czyli do kory przedczołowej, która jest odpowiedzialna za język, którym się posługujemy, komunikowanie się, za, za umiejętności korzystania w właściwy sposób z Excela, za współpracę i za podejmowanie decyzji. I w momencie, kiedy upośledzasz w ten sposób korę przedczołową i funkcję w całym mózgu, to tak naprawdę zaczynasz działać na podstawowych, na podstawach naszego mózgu, czyli na nawykowych działaniach, które są gdzieś tam bardzo głęboko w mózgu gadzim. Czyli wtedy się pojawia tylko atak i ucieczka. Nie widzisz żadnego innego rozwiązania, żadnych innych alternatyw dla problemu biznesowego niż ten, który w danym momencie sobie wymyśliłeś i wymuszasz zarówno na partnerze biznesowym, czy na współpracownikach. A, albo jeżeli oni są ważniejsi, bo to jest duży klient, to wtedy stosujesz mechanizm ucieczkowy z tego samego układu gadziego, czyli mówisz, dobra, niech będzie, damy wam jeszcze dziesięć procent rabatu i podpiszmy ten kontrakt, bo to jest ważne, żebyśmy przetrwali jako startup. I w ten sposób o, zaczynasz niszczyć swój biznes, bo zacząłeś niszczyć go już w swoim ciele. Ludzie kompletnie nie rozumieją, że decyzje, które podejmują i finanse, które na końcu otrzymują w postaci kontraktów, są zależne od tego, jak funkcjonuje ich ciało i czy ono jest właściwie dotlenione, nawodnione i odżywione za pomocą właściwych cukrów. Bo nie widzą przyczyny między jedzeniem a pieniędzmi i myślą sobie, że im szybciej będą biegli, tym będzie więcej pieniędzy. A tak naprawdę to jest dokładnie odwrotnie. Im czasami wolniej, ale mądrzej biegniesz i podpisujesz i, i kora mózgowa działa Ci właściwie, tym to, co mówiliśmy na początku naszego spotkania, tym bardziej zaczynasz prawidłowo selekcjonować, z kim robić biznes.